Cześć, mam na imię Malwina i jestem, albo w sumie byłam uczestniczką projektu Posmakuj Świata zorganizowanego przez Impakt. Mimo że się projekt już skończył, niestety, to stwierdziłam, że podzielę się moimi przeżyciami, wspomnieniami po tych oto cudownych spotkaniach. Więc każde spotkanie miało motyw danego państwa albo danej części świata. Na spotkaniach tych uczyliśmy się pisać, poznawaliśmy kulturę, alfabet danego kraju, ale oprócz tego mogliśmy również spróbować charakterystycznych potraw oraz dań dla jakiegoś kraju. Mimo tych oto rzeczy poznałam również świetnych i cudownych ludzi. Dało to nam możliwość zawarcia nowych znajomości, które trwają do dziś. Spotkania te były świetnym wykorzystaniem wolnego czasu po lekcjach, po szkole, ponieważ były one niedługie, a były naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajne. I zawsze nie mogłam się po prostu doczekać, kiedy na Instagramie pojawi się wiadomość od Impaktu, że już niedługo kolejne spotkanie. Mimo że jest to koniec już, to wciąż są we mnie te wspomnienia i ten klimat po prostu tych spotkań. I mam nadzieję, że to nie koniec końców i że jeszcze kiedyś zostaną po prostu zorganizowane takie spotkania i że znowu będę mogła w nich uczestniczyć i świetnie się bawić.
Cześć, jestem Ola i brałam udział w projekcie Posmakuj Świata. Bardzo podobały mi się spotkania organizowane przez Impakt. Odbywały się one w różnych miejscach z różnymi osobami. Niektóre były z zagranicy, a niektóre z Polski. Poznałam tam wiele nowych osób oraz dowiedziałam się wiele o kulturach na całym świecie. Chętnie powtórzyłabym to.
W projekcie Posmakuj Świata mogłem poznać wiele kultur, wiele języków z naprawdę wielu krajów. Bardzo mi się to podobało, ponieważ mogłem poznać nowe rzeczy dotyczące naprawdę wielu państw. Bardzo bym wziął jeszcze raz w takim czymś udział i bardzo mi się podobało.
Dzięki Stowarzyszeniu Impakt miałam możliwość uczestniczyć w kilku spotkaniach w ramach projektu Posmakuj Świata. Były to warsztaty kulinarno-języczno-filmowe, dzięki którym młodzi ludzie mogą odkrywać tradycje innych krajów, poznawać nowe słówka, przygotowywać i próbować różnych ciekawych potraw.
Można powiedzieć, że te warsztaty pozwoliły nam odwiedzić Chorwację, Rosję, Ukrainę, Japonię, Niemcy i Hiszpanię. Bardzo bym chciała, żeby te warsztaty nadal się odbywały, zwłaszcza teraz, w czasie pandemii, kiedy za bardzo nie możemy podróżować.
Cześć, ja jestem Ala i braliśmy udział w spotkaniach.
A ja Kacper. Organizowanych przez Impakt.
Były to spotkania językowe, na których mogliśmy nauczyć się trochę języka, spróbować potrawy z danego kraju oraz obejrzeć na przykład bajkę lub film.
No to najbardziej podobała mi się różnorodność warsztatów, ponieważ było na nich wszystko, począwszy od zwyczajów, kultury, po potrawy, filmy danego kraju, państwa.
Mnie osobiście najbardziej podobało się to, że na każdym spotkaniu mogliśmy porozmawiać, mogliśmy się nauczyć czegoś od osoby z danego kraju, czyli na przykład na takich zajęciach był pan z Hiszpanii, pan z Ukrainy i pani z Japonii też była.
Były to osoby bardzo miłe, które chciały przekazać nam swoją wiedzę, opowiadały nam bardzo ciekawe ciekawostki, takie tajniki o danych potrawach, jakichś wydarzeniach w danym kraju, imprezach.
Więc jednym słowem mogliśmy się od nich dużo nauczyć. Więc na pewno jeżeli byłoby jeszcze taki projekt organizowany, z miłą chęcią brałabym udział.
Ja też bym wziął udział, chciałem bardzo serdecznie polecić wszystkim, którzy chcieli wziąć udział, ale z jakichś przyczyn nie wzięli, bo naprawdę było super i poznałem wiele fajnych osób i będą to dla mnie niezapomniane chwile, jakie się tam wydarzyły.
Tak, ja również poznałam bardzo dużo miłych osób i dużo się nauczyłam. Także cześć!
Siema.
Więc bardzo dziękuję i ja bardzo polecam te spotkania i jestem naprawdę strasznie szczęśliwa, że mogłam w nich uczestniczyć, że miałam możliwość po prostu poznania tak fajnych osób i tak fajnej osoby jak pan Piotr, więc bardzo dziękuję i tyle w sumie.